Witam wszystkich bardzo serdecznie. Nazywam się Magdalena Dąbrowska. Z wykształcenia jestem prawnikiem, obecnie aplikantem Izby Adwokackiej Wielkiej Brytanii CILEx i od ponad 4 lat dyrektorem firmy KontaktLaw, która zajmuje się obsługą prawną. Oprócz tego jestem interpretatorem polsko-angielskim, co jest bardzo przydatne w kontakcie z policją, a także opieką społeczną w Wielkiej Brytanii. Specjalizujemy się w prawie rodzinnym, w prawie pracy, w prawie cywilnym, a także ogłaszamy bankructwa na terenie Wielkiej Brytanii. Pozdrawiam i zapraszam do kontaktu z naszą firmą.